W czwartek 4 września około godziny 6 rano jedno z dzieci z placówki przy ulicy Żwirki i Wigury w Gnieźnie na trzecim piętrze budynku miało wyłamać zabezpieczenie w oknie, po czym wypadło na zewnątrz. Na miejsce zdarzenia zadysponowano zespół ratownictwa medycznego, który opatrzył poszkodowanego 11-letniego chłopca i przewiózł go do szpitala przy ulicy 3 Maja. To tam przed godziną 7 rano na budynku wylądował śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, który zabrał pacjenta do lecznicy w Poznaniu.
Taką informację otrzymaliśmy zaraz po godzinie 6. Była to informacja o nieszczęśliwym wypadku z udziałem jedenastolatka. Jest to uczeń tego specjalnego ośrodka, który miał wypaść z okna budynku na trzecim piętrze. Chłopiec ten przebywał w tym ośrodku, w internacie. Zaraz pierwszym takim świadkiem tego zdarzenia był pracownik ośrodka, który to udzielił dziecku pierwszej pomocy, wezwał na miejsce służby. Na miejscu było pogotowie ratunkowe, które najpierw przewiozło dziecko do szpitala tutaj w Gnieźnie, następnie wezwano na miejsce lotnicze pogotowie ratunkowe. Załoga tego lotniczego pogotowia ratunkowego przetransportowała dziecko do szpitala specjalistycznego w Poznaniu.
Starostwo Powiatowe w Gnieźnie, a dokładnie Wydział Edukacji tutejszy otrzymał informację we wczesnych godzinach porannych od dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 w Gnieźnie, iż w placówce doszło do dramatycznego wydarzenia. Otóż jeden z podopiecznych po sforsowaniu i wyłamaniu zabezpieczeń w oknach na trzecim piętrze budynku wypadł przez okno. Doszło zatem do upadku z wysokości, w wyniku czego poszkodowany został podopieczny placówki, który został przetransportowany do szpitala na terenie Poznania. Z informacji uzyskanych od dyrektora ośrodka wiemy, że na terenie przebywał wychowawca. O zdarzeniu zostali poinformowani rodzice, a także stosowne służby. Trwa na ten moment wyjaśnianie przez policję wszelkich okoliczności zdarzenia. Dyrektor ośrodka pozostaje także w stałym kontakcie z rodzicami poszkodowanego podopiecznego oraz policją prowadzącą postępowanie wyjaśniające.
Na miejscu, gdzie doszło do wypadku, oględziny prowadzili policjanci, którzy wyjaśniają okoliczności tego zdarzenia. Stan zdrowia chłopca określany jest jako zagrażający życiu.